Hej kochani, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale, a dzisiaj będziemy sobie razem wspólnie otwierać kalendarz z ASOS Face and Body. To jest ten duży, bo są dwie wersje, duża i mała, czyli wersja, która ma 12 okienek i wersja, która ma 24 okienek. Ja zdecydowałam się na tą większą, ponieważ po prostu lubię otwierać dużo okienek. Dobra, moi kochani, więc przechodzimy po prostu do otwierania. I teraz tak, jak widzicie, w ogóle kalendarz jeszcze w ogóle nie jest otwarty. Tutaj trzeba zerwać taką, po prostu taki papierek, bo to jest tak właśnie zabezpieczone w kartoniku. I teraz mogę sobie stąd wyjąć kalendarz. Ok, kochani, kalendarz sobie już tutaj ustawiłam. Powiem szczerze, że za każdym razem kombinuję, jak tutaj ustawiać te kalendarze, żeby było jak najlepiej dla Was je oglądać, a dla mnie, żebym po prostu miała komfort nagrywania tego. Więc myślę, że dzisiaj będziemy robić to w ten sposób. Mam nadzieję, że będzie to taki mój złoty środek w ogóle. Ok, więc jak widzicie, tutaj już mam ten kalendarz, wyjęłam go z tego czarnego opakowania i wiecie co, ja nawet nie wiedziałam, że te kalendarze, one mają takie jakby plastikowe pudełko, bo tutaj jak widzicie, się coś takiego wysuwa, w ogóle to jest naprawdę super plastik. Fajna podkładka, powiem szczerze. No, z tego by było super. Ale dobra, przechodzimy do otwierania tego kalendarza, bo powiem Wam szczerze, nie mogę się doczekać. To jest kalendarz, który najbardziej mnie ekscytuje do tej pory, więc działamy. Ok, zaczynamy od jedynki. Jedynka jest tutaj. Dobra, mam nadzieję, że jakoś będzie się w miarę fajnie otwierały te okienka. Dosyć podłużne pudełeczko. Dobra, wyjmujemy. Co my tu mamy? O, zaczynamy dobrze. Bare Minerals Vital Power Infusion. Co to jest? Jakiś produkt do twarzy, wydaje mi się. Tak, to jest chyba serum krem do twarzy. Mhm. Naprawdę, wow. Dobra, jaka to pojemność? Tutaj jest. Żeby Wam, kurczę, nie skłamać tutaj, to wyjmę sobie ten produkt. 7,5 ml. Bardzo fajna taka mała tubeczka. Powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o markę Bare Minerals, to ja tak nie za wiele rzeczy kojarzę. Generalnie nie mam jeszcze żadnego produktu z tej marki, więc jestem ciekawa i cieszę się bardzo, że będę mogła to przetestować. Dobra, przechodzimy do dwójeczki tutaj. Wiecie co, w ogóle w zeszłym roku nie miałam tego kalendarza z ASOS-u, bo się spóźniłam z zakupem. Jak w tym roku nawet nie czekałam, jak się tylko pojawił.
<gasps> Widzieliście to? <laughs> Chwilkę. <laughs> Dobra, otwieramy dwójeczkę. Duże pudełko, ale chyba mała zawartość w środku. Co my tutaj mamy? Emma Hardy. Maska z glinką. 15 ml. Fajna pojemność, super. Słyszałam, że ta marka w ogóle jest bardzo dobra. Jeszcze nigdy nie miałam produktu z tej marki. I powiem Wam jeszcze, dlaczego właśnie zdecydowałam się na kalendarz z ASOS-u. Bo tutaj z tego, co widziałam w zeszłym roku, naprawdę trafiają się przeróżne marki i przeróżne kosmetyki w ogóle od pielęgnacji, gadżetów, po makijaż i w ogóle super. Właśnie czegoś takiego szukam, takie kalendarze najbardziej lubię, więc przechodzimy teraz do trójeczki. Już nie będę gadać za dużo, a trójka jest naprawdę duża. Chwilka, bo mi się tutaj zaraz posypie wszystko. No dobra, tu jest półeczka, to nie będzie się tak sypało. Dobra, otwieramy. A co my tu mamy? Chyba jakaś maska. O, tak! Cicapair Tiger Grass Calming Mask, czyli maska właśnie z trawą chyba tygrysową. <laughs> Zaraz chwileczkę poszukam polskiego tutaj. Tak, z tygrysią maską, łagodząca maska do twarzy w płachcie. Super, powiem Wam szczerze, że z tej marki właśnie Dr. Jart Cicapair mam jedynie ten krem taki zielony i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo go lubię. Dobra, przechodzimy do czwóreczki. Czwóreczka jest tutaj, powiem Wam, że fajne, bardzo fajne opakowanie, na pewno mi się przyda do czegoś. Okej. O, mamy kolejny kremik chyba jakiś. Co my tu mamy? Clinique Moisture Surge. 72 godziny nawilżenia. Pojemność 15 ml. Bardzo fajny produkt, fajna pojemność, dużo większa niż w tym kalendarzu z Clinique'a, który otwierałam w poprzednim filmiku z kalendarzem. Także Clinique, zastanów się troszeczkę nad większymi pojemnościami. Dobra, przechodzimy teraz do piąteczki. Tak, piąteczka, zgadza się. Dobra, też duże opakowanie. Chodź tu, a wymiętosiłam normalnie to opakowanie jak nigdy. Też duże. O, i mamy kolejną tubkę. Co my tu mamy? Pure Skin First Aid Beauty Face Cleanser. Super produkt do oczyszczania twarzy. Tutaj mamy pojemność podaną w gramach, 56,7 gram. To wydaje mi się, że jest to chyba 100 ml. Jakoś tak. Fajny produkt. Ja tą markę First Aid Beauty bardzo, bardzo lubię, naprawdę. Dobra, lecimy do szósteczki. Szóstka jest tutaj, dosyć leciutka.
O, co tu mamy? Roller ametystowy do twarzy. O, ale to zimne jest. Powiem szczerze, ostatnio zastanawiałam się właśnie nad zakupem jakiegoś rollera. Więc fajnie, że się wstrzymałam, bo będę mogła sobie ten wypróbować. Tutaj jest jedynie napisane Psychic Sisters. Dobra, lecimy dalej. Siódemeczka. Lecimy do siódemki. Kolejna tubka. Living Proof Perfect Hair Day. To jest chyba jakiś produkt do twarzy. 5 w jednym. Kuracja. Powiem szczerze, nie wiem za bardzo, co to jest za produkt, ale na pewno poczytam sobie. To jest chyba jakiś produkt właśnie do nakładania na sucho, tutaj jest napisane, tak. Pojemność mamy tutaj 30 ml, więc fajnie. Powiem szczerze, słyszałam o tej marce Living Proof, ale jeszcze jakoś nie zagłębiałam się w ogóle w jej temat, że tak powiem. Dobra, teraz mamy ósemeczkę, tak, ciężki produkt. Kolejna tubka jest dosyć duża. Co my tu mamy? O, super! Origins Clear Improvement. To jest ta maska z aktywnym węglem, która oczyszcza pory. Uwielbiam tą maskę, naprawdę kocham. Tu jest pojemność 75 ml, więc to jest produkt pełnowymiarowy. Naprawdę super. Super, super, super. Teraz mamy numer 9, tak. Dobra, przechodzimy do dziewiąteczki. I tu mamy chyba jakiś spray. Tak! Love Sleep Pillow Spray. Czyli właśnie to jest ten spray do poduszki, który ułatwia zasypianie. Muszę zobaczyć, jak będzie pachniał. O tak! Kurczę, bardzo intensywny zapach, ale też taki relaksacyjny. No, będę musiała przetestować. Ciekawe, czy szybciej dzięki niemu zasnę. No, zobaczymy. Dziesiąteczka teraz. Dobra. O, w dziesiąteczce mamy tonik. Nip Plus Fab Illuminate. Tonik z witaminą C. Bardzo fajnie. Produkt 100 ml. Więc tu chyba trochę przesadziłam, jeżeli chodzi o tą pojemność tutaj tego First Aid Beauty, bo ta pojemność bardziej przypomina tą pojemność, więc pewnie to jest 75 ml. I tak, powiem Wam szczerze, że no jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj właśnie mamy, tak się otwiera.
Pachnie cytrynką, więc fajnie. Przechodzimy teraz do jedenasteczki. Jedenasteczka jest tutaj. A tutaj chyba mamy pastę do zębów, bo już znam tą tubeczkę. Tak, Marvis Classic Strong Mint, 10 ml, pasta do zębów. Tą pastę znam z poprzedniego roku z kalendarza chyba Amazon, tak mi się wydaje, i naprawdę spoko jest. Więc pierwszą warstwę mamy już otworzoną. Teraz przechodzimy do tej głębszej warstwy, może będzie również bardziej interesująca. I teraz tak, który numerek otwieram ostatnio? Chyba 11 czy 12? Co wam powiem? Chyba 12, tak. Nie, 11, bo 12 jest tutaj. Okej, dobra. Dosyć długie takie pudełeczko. I też jakaś duża tubka. Co my tu mamy? O, to jest do włosów. Aveda Damage Remedy Daily Hair Repair. I co to jest? Treatment. Czyli po prostu kuracja do włosów. Jest to odżywka do pozostawienia na włosach, bo tutaj nawet jest po polsku napisane. Okej, co ona ma robić? To chyba po prostu ma te włosy jakby uzdrawiać, bo jest Damage Remedy. No zobaczymy, będę musiała poczytać trochę o tej marce, bo tej marki w ogóle nie znam. Pojemność jaka tutaj jest to 100 ml, więc naprawdę fajna, aczkolwiek na włosy wiadomo, te produkty bardzo, bardzo szybko się zużywa. Dobra, teraz przechodzimy do numerku 13. Tutaj tak w środeczku. Wow, ciężkie bardzo. Krem! Uuu, co my tu mamy? Krem z Elemis Pro Collagen Marine Krem Anti-Wrinkle, czyli przeciwzmarszczkowy krem z kolagenem do twarzy. Pojemność chyba 30 ml, tak? Zgadza się. Wow, to jest podobno bardzo, bardzo drogi krem. Nigdy jeszcze nie miałam nic z marki właśnie Elemis. No, powiem wam, że bardzo drogo pachnie. <laughs> Tak fajnie, wiecie co? Ja jak na razie jestem naprawdę zadowolona. Jestem mega zadowolona, nie tylko zadowolona, ale mega zadowolona z tego kalendarza. Dobra, przechodzimy teraz do numerku 14. Mamy tutaj. O, i tutaj mamy dwie rzeczy. Zaskoczenie. Good Genius. Kwas glikolowy, czyli taka kuracja, a tutaj mamy kurację z witaminą C. Obydwa produkty są z marki Sunday Riley. Okej, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Teraz idzie zima, więc warto używać takich produktów. Dobra, a teraz otwieramy 15, tak. Tutaj mamy na samym dole dosyć długi produkt się wydaje.
A co to jest? Kolejna tubeczka? Tak, nawet jest tutaj po polsku napisane. Dr. Pau Pau Tinted Balm nawilża i wykańcza makijaż delikatnym kolorem ust i policzków. Aż jestem ciekawa w ogóle, jaki to ma kolor. O, zamknięte oczywiście. Produkt jest dosyć taki, no po prostu jest jak taki balsam, tylko jest bardzo treściwy i nie ma zapachu. Nie, nie ma zapachu. Ok, przechodzimy teraz do numerku 16. Co my tu mamy? Jakieś pudełeczko. Shiseido Ultimune Power Infusion Concentrate. Czyli jest to pielęgnacja na pewno. Koncentrat serum do twarzy. Pojemność, jaką tutaj mam, jest 10 ml. Ciekawa jestem, jak to się odkręca. Tak, o, myślałam, że jest jakaś może malutka pompeczka, ale to się właśnie tak odkręca. Fajnie, bo z pielęgnacją Shiseido nie mam za wiele wspólnego, więc super będzie coś takiego przetestować. Teraz otwieramy numerek chyba 17, tak. Zgadza się, 17. Tutaj powoli się wszystko zaczyna walić i przewracać. O, a tutaj mamy chyba maskarę. Tak, mamy tutaj miniaturkę Mascary z Too Faced Better Than Sex. Bardzo lubię tą maskarę, będzie fajne na wyjazdy, jeżeli teraz w tych czasach w ogóle jakieś wyjazdy dojdą do skutku. Dobra, to jedziemy z osiemnastką. Osiemnastka, panterkowe opakowanie. Co my tu mamy? Becca! Płynny rozświetlacz. A czy on ma jakiś odcień? Czy to jest jakaś baza? Baza chyba rozświetlająca pod makijaż. Tak, to nie jest rozświetlacz. To jest baza pod makijaż. Dobra, zobaczę, jaki ma kolor, bo jestem ciekawa bardzo. Okej, wygląda na taki bardzo neutralny. Jest to pojemność 15 ml. No, jest to taka baza rozświetlająca pod makijaż. Fajnie, bo nie wydaje się w ogóle tłusta, więc super. Dobrze, teraz przechodzimy do numerku 19. Bardzo długie opakowanie, chyba najdłuższe tutaj z tych wszystkich. I mamy pędzelek. A pędzelek jest z firmy Spectrum. Zaraz tutaj wyjmę z opakowania. Jest to Spectrum B08. Taki pędzelek chyba idealny będzie do rozświetlacza. Super, fajnie. Takich pędzelków nigdy za mało. Przechodzimy teraz do 20. A co mamy tu w 20?
O, primer! Mam już ten primer. Laura Mercier Pure Canvas Primer, to ten wygładzający pory. Bardzo fajny primer, naprawdę. Bardzo go lubię, fajnie wygładza i nie jest taki tępy na twarzy, także super. Ten pewnie poleci do którejś z moich sióstr, <laughs> tak mi się wydaje. Dobra, 21, również duże i dosyć ciężkie opakowanie. Co my tu mamy? I need it. Maska na noc. Tylko co to jest za maska? Nawilżająca. Intensywnie nawilżająca maska na noc. Można ją nakładać albo na noc, na całą noc, albo właśnie w większej ilości na 15 minut i ją później zmywać. Opakowanie wygląda tak, powiem Wam szczerze, nie wiem jak to dokładnie wypowiedzieć, więc po prostu Indeed maska na noc. Tak wygląda. Pojemność 50 ml, więc to dosyć fajna pojemność. Dobra, 22. Duże pudełeczko, ale leciutkie pudełeczko. Co my tu mamy? Rzęsy! O kurczę! Jakie ładne! Z Eylure. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładne rzęsy. Takie długie i naprawdę bardzo fajnie podkręcone. No super wyglądają, kurczę. Akurat takie rzęsy uwielbiam, naprawdę super. Nie spodziewałam się rzęs w kalendarzu, więc super. O, tu jest napisane, że można je pięciokrotnie nosić. Okej. Super, dobra. To lecimy teraz do numerku 23. Tutaj też dosyć ciężkie opakowanie. Mamy produkt Origins Caffeine Solution. To jest ten produkt pod oczy właśnie z Origins. Miałam ten produkt, cały wykorzystałam, bardzo lubiłam. Teraz cieszę się, że nie kupiłam, bo mam zapas właśnie z kalendarza. No i mamy numerek 24, chyba najbardziej ekscytujący numerek z kalendarza adwentowego, obojętnie jakiego. I otwieramy. Co my tu mamy? Mamy pomadkę z Maka w odcieniu Marrakesz. Wydaje się dosyć ciemna, jak tak widzę na opakowaniu. Jest ciemna, tak. Taka bardzo, bardzo ciemna. Zaraz może cię tutaj zrobię swatch. O kurczę, rzeczywiście jest bardzo ciemna ta pomadka. No, nie wiem, czy to jest do końca mój kolor. Ja za bardzo nie lubię się w takich ciemnych odcieniach. Wolałabym chyba już, żeby tutaj był po prostu czerwony odcień, na przykład Russian Red.
To wtedy wiedziałabym, że na pewno kiedyś użyję. Z tą pomadką nie wiem, może po prostu znajdę innego właściciela dla niej. Okej, moi kochani, także podsumujmy sobie ten kalendarz. No, nie wiem, czy Wy macie jakieś wątpliwości, ale ja nie mam wątpliwości, że to jest naprawdę sztosowy kalendarz i warto w niego zainwestować. Ja się bardzo cieszę, że go kupiłam. Na pewno jest tutaj bardzo, bardzo dużo produktów, których nigdy w życiu nie używałam, więc fajnie będę mogła sobie dużo rzeczy przetestować, dużo też dowiedzieć się o innych markach, bo też chyba po to kupujemy też kalendarze adwentowe, żeby po prostu jakby testować sobie różne inne rzeczy, których normalnie nie kupilibyśmy. Okej, więc moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmiku. Bardzo proszę Was o kciuka do góry i subskrybowanie mojego kanału. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmiku. Trzymajcie się serdecznie. Do następnego razu. Buziaki, pa!